Mój drogi bracie w Chrystusie, ty, który jesteś po drugiej stronie ekranu, słuchaj uważnie. Bóg ma dziś specjalne przesłanie dla ciebie. Tak, właśnie dla ciebie. To nie jest przypadek, że oglądasz ten film w tym konkretnym momencie. Pan mówi teraz do twojego serca, a ja będę tylko narzędziem do przekazania Jego słów miłości i nadziei. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile razy Bóg próbuje komunikować się z nami codziennie? Ile znaków nam wysyła, ile szeptów kieruje do naszych uszu? Ale często jesteśmy tak zajęci, tak rozproszeni troskami świata, że nie słyszymy Jego głosu. Dziś jednak jest inaczej. Dziś jesteś tutaj, gotowy do słuchania. A to, mój przyjacielu, jest już pierwszym krokiem do przemiany w twoim życiu. Pamiętaj o słowach proroka Jeremiasza. Gdy mnie wezwiecie, przyjdę do was i wysłucham was. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć, dwanaście. Bóg jest zawsze gotowy nas wysłuchać, ale pytanie brzmi, czy my jesteśmy gotowi, by Go usłyszeć? W tej chwili On chce mówić bezpośrednio do twojego serca. Chce ci powiedzieć, jak bardzo jesteś kochany, jak bardzo jesteś cenny w Jego oczach. Może przechodzisz teraz przez trudny okres w swoim życiu, może czujesz się samotny, opuszczony, bez nadziei. Ale mówię ci z całkowitą pewnością, jaką daje mi Duch Święty, Bóg cię nie opuścił. On nigdy cię nie opuszcza. Jak jest napisane w księdze Izajasza, choćby góry się poruszyły i pagórki się zachwiały, moje miłosierdzie nie odstąpi od ciebie. Izajasz pięćdziesiąt cztery, dziesięć. Ty, mój bracie, moja siostro, jesteś umiłowanym dzieckiem Króla Królów. Nieważne, co mówi świat, nieważne, co zdają się wskazywać okoliczności. Prawda jest taka, że masz nieskończoną wartość w oczach Boga. On zna cię po imieniu, liczy włosy na twojej głowie. Jak mówi Psalm sto trzydzieści dziewięć, oczy twoje widziały czyny moje, zanim które z nich powstało, wszystko było zapisane w twojej księdze. Psalm sto trzydzieści dziewięć, szesnaście. W tej chwili Bóg chce, abyś wiedział, że nie jesteś sam. On jest przy tobie, idzie z tobą każdym krokiem twojej drogi. Pamiętaj o śladach na piasku. W najtrudniejszych chwilach, gdy widzisz tylko jedną parę śladów, to nie dlatego, że Bóg cię opuścił, ale dlatego, że niesie cię w swoich ramionach. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego czasami wydaje się, że Bóg milczy? Dlaczego czasami nasze modlitwy wydają się nieodpowiedziane? Mój przyjacielu, Bóg zawsze odpowiada. Czasami odpowiedź brzmi tak, czasami nie, a czasami poczekaj. Ale zawsze odpowiada. I często cisza Boga jest tylko zaproszeniem do zbliżenia się do Niego, do szukania Jego obecności z większą gorliwością. Księga Hioba uczy nas cennej lekcji o zaufaniu do Boga w obliczu prób. Hiob stracił wszystko, swoje dobra, dzieci, zdrowie, ale mimo to oświadczył, choćby mnie zabił, jeszcze w nim będę pokładał nadzieję. Hiob trzynaście piętnaście.
Jaka niezachwiana wiara. I to jest ta sama wiara, którą Bóg chce obudzić w tobie dzisiaj. Ty, który tam jesteś, może walczysz z chorobą, problemami finansowymi, konfliktami rodzinnymi. Bóg chce, abyś wiedział, że On jest większy niż wszystkie te problemy. Jak jest napisane w liście do Rzymian, jeśli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Rzymian osiem trzydzieści jeden. Nie ma problemu zbyt wielkiego dla naszego Boga. Pamiętaj o Dawidzie, prostym pasterzu, który został królem Izraela. Stawiał czoła olbrzymom, przeżywał prześladowania, popełniał poważne błędy. Ale we wszystkim tym nigdy nie stracił zaufania do Boga. W Psalmie dwudziestym trzecim deklaruje: Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. Psalm dwudziesty trzeci, jeden. To samo zaufanie Bóg chce obudzić w tobie dzisiaj. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą, jaką mają twoje słowa? Biblia uczy nas, że śmierć i życie są w mocy języka, Przysłów osiemnaście dwadzieścia jeden. Co deklarujesz na temat swojego życia, swojej przyszłości, swoich marzeń? Bóg chce, abyś zaczął mówić słowa życia, słowa wiary, słowa zgodne z Jego obietnicami dla ciebie. Może czujesz się niegodny miłości Bożej. Może twoje błędy z przeszłości cię dręczą. Ale mam dla ciebie dobrą wiadomość. Miłość Boża jest większa niż wszystkie twoje błędy. Jak jest napisane w pierwszym Jana. Jeżeli wyznajemy nasze grzechy, wierny jest On i sprawiedliwy, by nam odpuścić grzechy i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. Pierwszy Jana jeden dziewięć. Boga nie interesuje twoja przeszłość, On interesuje się twoją przyszłością. Ma cudowne plany dla twojego życia. Plany dobrobytu, a nie zła, aby dać ci nadzieję i przyszłość. Jeremiasz dwadzieścia dziewięć jedenaście. Czy w to wierzysz? Czy jesteś gotów zaufać tej obietnicy? W tej chwili Bóg chce, abyś wiedział, że jest gotów zrobić coś nowego w twoim życiu. Jak jest napisane w Izajaszu, oto ja czynię rzecz nową, już się pojawia. Czy jej nie dostrzegacie? Izajasz czterdzieści trzy dziewiętnaście. Otwórz oczy, otwórz serce. Bóg działa, nawet gdy tego nie widzimy. Czy czułeś się kiedyś jak Piotr, idący po wodzie, ale nagle zaczynający tonąć? Może zrobiłeś pierwsze kroki wiary, ale teraz okoliczności wydają się przerażające. Pamiętaj, gdy Piotr miał wzrok utkwiony w Jezusie, udało mu się chodzić po wodzie. To, gdy odwracamy wzrok od Pana, zaczynamy tonąć. Bóg mówi ci dzisiaj, trzymaj wzrok utkwiony we mnie. Nie patrz na okoliczności, nie patrz na burzę życia. Patrz na mnie, ufaj mi. Jak jest napisane w liście do Hebrajczyków, patrząc na Jezusa, Twórcę i Dokończyciela naszej wiary, Hebrajczyków dwanaście dwa. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego Bóg pozwala nam przechodzić przez trudności? Prawda jest taka, że często to przez próby nasz charakter się kształtuje, nasza wiara się wzmacnia Jak mówi Jakub, poczytujcie to sobie za najwyższą radość, bracia moi, gdy różne próby przechodzicie, wiedząc, że próba waszej wiary rodzi wytrwałość. Jakub jeden, dwa, trzy. W tej chwili Bóg chce, abyś wiedział, że używa wszystkich rzeczy, tak, wszystkich rzeczy, dla twojego dobra. Nawet tego, co wydaje się złe, nawet tego, czego nie rozumiemy, Bóg używa, aby nas kształtować, przygotowywać do czegoś większego. Jak mówi list do Rzymian, wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim dla dobra tych, którzy Go miłują, którzy zostali powołani zgodnie z Jego zamiarem. Rzymian osiem dwadzieścia osiem. Czy czułeś się kiedyś jak syn marnotrawny, daleko od domu ojca? Może oddaliłeś się od Boga, może podjąłeś decyzje, których żałujesz, ale mam dla ciebie dobrą wiadomość. Ojciec czeka z otwartymi ramionami. Nie jest na ciebie zły, nie chce cię potępić. Chce cię przytulić, chce cię przywrócić. Pamiętaj przypowieść, którą opowiedział Jezus. Ojciec zobaczył syna z daleka i pobiegł, aby go objąć. Nie czekał, aż syn do niego przyjdzie. Pobiegł. Tak właśnie Bóg postępuje z nami. Zawsze biegnie w naszym kierunku, zawsze gotowy, aby nas przyjąć z powrotem. W tej chwili Bóg chce, abyś wiedział, że nie ma nic, co mógłbyś zrobić, aby Bóg cię bardziej kochał i nie ma nic, co mógłbyś zrobić, aby Bóg cię mniej kochał. Miłość Boża jest bezwarunkowa. Jak jest napisane w liście do Rzymian, Bóg zaś okazuje nam swoją miłość przez to, że Chrystus umarł za nas, gdy byliśmy jeszcze grzesznikami. Rzymian pięć, osiem. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą wdzięczności? Biblia uczy nas, aby dziękować we wszystkich okolicznościach. Pierwszy Tesaloniczan pięć, osiemnaście. Gdy zaczynamy dziękować, nawet w trudnych chwilach, dzieje się coś potężnego. Nasza perspektywa się zmienia, nasza wiara się wzmacnia. Bóg mówi ci dzisiaj, zacznij dziękować. Dziękuj za powietrze, którym oddychasz, za jedzenie na stole, za swoją rodzinę, za przyjaciół. Dziękuj nawet za trudności, ponieważ to przez nie rośniesz, stajesz się silniejszy. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Mojżesz stojący przed Morzem Czerwonym, gdy armia Faraona się zbliżała? Może znajdujesz się w sytuacji, która wydaje się bez wyjścia. Ale pamiętaj, ten sam Bóg, który rozdzielił Morze Czerwone dla Izraelitów, jest Bogiem, który jest z tobą dzisiaj. On może otworzyć drogi tam, gdzie ich nie ma. W tej chwili Bóg chce, abyś wiedział, że dla Niego nie ma rzeczy niemożliwych. Jak jest napisane w Ewangelii Łukasza, dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Łukasza jeden trzydzieści siedem. Ten problem, który wydaje się nie mieć rozwiązania, ta sytuacja, która wydaje się beznadziejna, wszystko to jest okazją dla Boga, aby pokazał swoją moc w twoim życiu.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego czasami wydaje się, że nasze modlitwy nie są wysłuchiwane? Prawda jest taka, że Bóg zawsze odpowiada, ale nie zawsze w sposób, który oczekujemy lub w czasie, który byśmy chcieli. Jak mówi Izajasz, bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani drogi wasze drogami moimi, mówi Pan. Izajasz pięćdziesiąt pięć osiem. Bóg mówi ci dzisiaj, ufaj mi nawet gdy nie rozumiesz. Ufaj mi nawet gdy droga wydaje się ciemna. Mam plan dla twojego życia. Plan, który jest znacznie większy i lepszy niż możesz sobie wyobrazić. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą wspólnoty? Biblia uczy nas, że gdzie dwóch lub trzech zgromadzi się w imię Jezusa, tam On jest pośród nich. Mateusza osiemnaście dwadzieścia. Nie bez powodu Bóg umieścił nas w rodzinie, we wspólnocie. Potrzebujemy siebie nawzajem. W tej chwili Bóg chce, abyś wiedział, że nie jesteś sam w tej podróży. On umieścił wokół ciebie ludzi, którzy mają cię wspierać, zachęcać. Nie izoluj się. Szukaj wspólnoty z innymi braćmi w wierze. Jak mówi Księga Koheleta, lepiej jest dwóm niż jednemu, gdyż mają dobry zarobek ze swojej pracy. Koch cztery dziewięć. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Eliasz, zniechęcony i chcący zrezygnować? Pamiętaj, że nawet po wielkim zwycięstwie duchowym Eliasz czuł się przygnębiony i samotny. Ale Bóg go nie opuścił. Dbał o Eliasza, nakarmił go, wzmocnił. I to samo chce zrobić dla ciebie dzisiaj. Bóg mówi ci, nie poddawaj się. Nie trać nadziei. Jestem z tobą. Dbam o ciebie. Jak jest napisane w Izajaszu, nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Wzmocnię cię i pomogę ci i podtrzymam cię prawicą sprawiedliwości. Izajasz czterdzieści jeden dziesięć. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą przebaczenia? Jezus nauczył nas przebaczać siedemdziesiąt siedem razy, Mateusza osiemnaście dwadzieścia dwa. Przebaczenie to nie tylko coś, co robimy dla innych, to coś, co robimy dla siebie. Gdy przebaczamy, uwalniamy się. W tej chwili Bóg chce, abyś przebaczył. Przebacz tym, którzy cię zranili. Przebacz sobie za błędy przeszłości. Jak Jezus powiedział na krzyżu, Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Łukasza dwadzieścia trzy trzydzieści cztery. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Jozue stojący przed wielką bitwą? Może stajesz przed wielkim wyzwaniem w swoim życiu, ale pamiętaj słowa, które Bóg powiedział do Jozuego. Czy nie rozkazałem ci? Bądź silny i odważny. Nie bój się ani się nie lękaj, bo Pan, twój Bóg, jest z tobą, gdziekolwiek pójdziesz. Jozue jeden dziewięć. Bóg mówi ci dzisiaj, bądź odważny.
Stawiaj czoła swoim wyzwaniom z wiarą. Jestem z Tobą, walczę za Ciebie. Zwycięstwo już jest Twoje w moim imieniu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą uwielbienia? Kiedy chwalimy Boga, dzieje się coś potężnego. Nasze perspektywy się zmieniają, nasza wiara się wzmacnia, bitwy są wygrywane. Pamiętaj o Pawle i Sylasie, śpiewających hymny w więzieniu. Nagle nastąpiło trzęsienie ziemi i drzwi więzienia się otworzyły. Dzieje apostolskie szesnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. W tej chwili Bóg chce, abyś zaczął Go chwalić. Nawet w trudnych chwilach, nawet gdy nie masz na to ochoty. Chwal Boga za to, kim jest, nie tylko za to, co robi. Jak mówi Psalm trzydziesty czwarty, będę błogosławił Pana w każdym czasie. Jego chwała będzie ciągle na moich ustach. Psalm trzydziesty czwarty, jeden. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Nehemiasz, stojąc przed zadaniem, które wydaje się niemożliwe? Odbudowa murów Jerozolimy wydawała się misją niemożliwą, ale Nehemiasz zaufał Bogu i wytrwał. I wiesz, co się stało? Mury zostały odbudowane w zaledwie pięćdziesiąt dwa dni. Bóg mówi ci dzisiaj, nie rezygnuj ze swoich marzeń. Nie porzucaj wizji, którą umieściłem w twoim sercu. Z wiarą, wytrwałością i moją pomocą możesz dokonać niemożliwego. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą Słowa Bożego? Biblia mówi nam, że Słowo Boże jest żywe i skuteczne. Hebrajczyków cztery dwanaście. Kiedy rozważamy Słowo, kiedy je deklarujemy nad naszym życiem, dzieje się coś potężnego. Jest jak ziarno, które zasiane w naszym sercu przynosi obfite owoce. W tej chwili Bóg chce, abyś karmił się Jego Słowem. Nie tylko czytał, ale rozważał je, pozwolił mu przeniknąć twoje serce. Jak mówi Psalm pierwszy, szczęśliwy mąż, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz ma upodobanie w prawie Pana, nad jego prawem rozmyśla dniem i nocą. Psalm jeden, jeden, dwa. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Estera, powołana do celu większego niż ty sam? Może zastanawiasz się, dlaczego Bóg umieścił cię tam, gdzie jesteś. Pamiętaj słowa Mardocheusza do Estery. A kto wie, czy nie na taki właśnie czas jak ten dostąpiłaś godności królowej. Estera cztery czternaście. Bóg mówi ci dzisiaj, nie jesteś tam, gdzie jesteś, przypadkowo. Ja umieściłem cię tam z celem, masz misję do wypełnienia, różnicę do zrobienia. Nie lekceważ wpływu, jaki może mieć twoje życie. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą wstawiennictwa?
Biblia pokazuje nam potężne przykłady ludzi, którzy wstawiali się za innymi. Abraham wstawiał się za Sodomą i Gomorą. Mojżesz wstawiał się za ludem Izraela. Kiedy modlimy się za innych, stajemy się kanałami łaski Bożej. W tej chwili Bóg chce, abyś był wstawiennikiem. Módl się za swoją rodzinę, za swoich przyjaciół, za swój naród. Jak mówi pierwszy Tymoteusza, przede wszystkim więc zachęcam do tego, by zanoszono prośby, modlitwy, wstawiennictwa i dziękczynienia za wszystkich ludzi. Pierwszy Tymoteusza dwa jeden. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Daniel w środowisku wrogim twojej wierze? Może jesteś w miejscu, gdzie trudno żyć według chrześcijańskich wartości. Ale pamiętaj o Danielu, który nawet na dworze Babilonu pozostał wierny Bogu. Nie tylko przetrwał, ale prosperował i wpływał na całe imperium. Bóg mówi ci dzisiaj, bądź wierny tam, gdzie cię umieściłem. Nie kompromituj swoich wartości. Bądź światłem w ciemności. Jak powiedział Jezus, wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Mateusza pięć, czternaście. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą świadectwa? Twoja historia, twoja droga wiary może być narzędziem, którego Bóg użyje, aby dotknąć życia kogoś innego. Człowiek, który został uzdrowiony przez Jezusa przy sadzawce Betesda, po prostu opowiedział, co Jezus dla niego zrobił i wielu uwierzyło. Jana pięć piętnaście. W tej chwili Bóg chce, abyś dzielił się swoją historią. Nie bój się mówić o tym, co On uczynił w twoim życiu. Jak mówi pierwszego Piotra, przede wszystkim zaś uświęcajcie w sercach waszych Chrystusa jako Pana. Bądźcie zawsze gotowi do obrony przed każdym, kto domaga się od was uzasadnienia tej nadziei, która w was jest. Pierwszy Piotra trzy piętnaście. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Paweł z cierniem w ciele? Może walczysz z czymś, co wydaje się nie mieć rozwiązania. Ale pamiętaj odpowiedź Boga dla Pawła. Wystarczy ci mojej łaski, moc bowiem w słabości się doskonali. Drugi Koryntian dwanaście dziewięć. Bóg mówi ci dzisiaj, moja łaska wystarczy. Twoje słabości nie są przeszkodą dla mnie, są okazją, abym pokazał swoją moc w twoim życiu. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą nadziei? Nadzieja jest kotwicą duszy. Hebrajczyków sześć dziewiętnaście. Kiedy mamy nadzieję, możemy stawić czoła każdej sytuacji, bez względu na to, jak trudna by była. Nadzieja daje nam siłę, by trwać, nawet gdy wszystko wydaje się stracone. W tej chwili Bóg chce odnowić twoją nadzieję. Bez względu na to, z czym się zmagasz, jest nadzieja w Chrystusie. Jak mówi list do Rzymian, Niech Bóg nadziei napełni was wszelką radością i pokojem w wierze, abyście przez moc Ducha Świętego obfitowali w nadzieję. Rzymian piętnaście, trzynaście. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Rut w obcym kraju, stawiając czoła niepewnej przyszłości? Może przeżywasz wielką zmianę w swoim życiu. Ale pamiętaj, jak Bóg zatroszczył się o Rut, jak ją prowadził i błogosławił ponad jej oczekiwania. Bóg mówi ci dzisiaj: ufaj mi na każdym kroku swojej drogi. Mam dla ciebie plan, plan dobra, a nie zła. Jak Rut powiedziała do Noemi, dokąd ty pójdziesz, tam ja pójdę. Gdzie ty zamieszkasz, tam ja zamieszkam. Twój lud będzie moim ludem, a twój Bóg będzie moim Bogiem. Rut jeden, szesnaście. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się nad mocą jedności? Jezus modlił się, abyśmy byli jedno, tak jak On i Ojciec są jedno. Jana siedemnaście, dwadzieścia jeden. Kiedy jesteśmy zjednoczeni w Chrystusie, dzieje się coś potężnego. Wróg nie może przeważyć przeciwko zjednoczonemu Kościołowi. W tej chwili Bóg chce, abyś dążył do jedności. Przebacz tym, którzy cię zranili, pojednaj się z braćmi w Chrystusie. Jak mówi psalm, o jak dobrze i jak miło, gdy bracia mieszkają razem. Psalm sto trzydzieści trzy, jeden. Czy kiedykolwiek czułeś się jak Jonasz, uciekający przed Bożym powołaniem? Może wiesz, że Bóg cię do czegoś powołuje, ale się boisz, wahasz się. Pamiętaj, że nie możemy uciec przed Bogiem. On kocha nas za bardzo, by pozwolić nam uciec od Jego planu dla naszego życia. Bóg mówi ci dzisiaj, nie uciekaj przed moim powołaniem. Wyposażę cię do wypełnienia misji, którą dla ciebie mam. Jak mówi list do Filipian. Ten, który rozpoczął w was dobre dzieło, będzie je kontynuował aż do dnia Chrystusa Jezusa. Filipian jeden, sześć. Teraz, mój drogi bracie, moja droga siostro, pomódlmy się razem. Zamknij oczy, otwórz swoje serce i pozwól, aby te słowa stały się Twoją modlitwą. Ojcze Niebieski, dziękuję Ci za ten moment. Dziękuję, że teraz przemawiasz do mojego serca. Panie, przyznaję, że często Cię nie słuchałem, często chodziłem własnymi drogami, ale dziś chcę Cię słuchać. Chcę podążać za Twoją wolą dla mojego życia. Ojcze, dziękuję Ci za Twoją bezwarunkową miłość. Dziękuję, że masz dla mnie wspaniały plan. Pomóż mi ufać Tobie, nawet gdy nie rozumiem, nawet gdy droga wydaje się trudna. Panie, odnów moją nadzieję. Wzmocnij moją wiarę. Pomóż mi być światłem tam, gdzie mnie umieściłeś. Użyj mnie, aby zrobić różnicę w życiu innych ludzi. Oddaję Ci wszystkie moje troski, wszystkie moje lęki, wszystkie moje wątpliwości. Wiem, że jesteś większy od tego wszystkiego. Ty jesteś Bogiem niemożliwego. Ojcze, Dziękuję Ci za Twoje słowo, które jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce. Pomóż mi rozważać je dniem i nocą. Pozwól mu przemieniać moje myśli i moje serce. Panie, chcę być narzędziem w Twoich rękach. Użyj mnie zgodnie z Twoją wolą. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej miłości i łaski. W imię Jezusa modlę się. Amen. Mój drogi przyjacielu, moja droga przyjaciółko, pamiętaj, Bóg jest z Tobą. Nigdy Cię nie opuści. Ufaj Mu, podążaj za Nim, a zobaczysz cuda w swoim życiu. Jeśli ten film poruszył Twoje serce, proszę nie zachowuj tego tylko dla siebie. Podziel się z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. Polub, zostaw komentarz, daj nam znać, jak Bóg przemówił do Ciebie poprzez te słowa. I nie zapomnij sprawdzić innych filmów na naszym kanale. Mamy więcej wiadomości nadziei i zachęty dla Ciebie. Niech Bóg Cię obficie błogosławi. Do następnego filmu.